No tu gołąbek. Tu tak mieszkamy. Tu mieszkam trochę wyżej. Tylko mam balkony na, na zewnętrzną stronę. A tu mamy basenik. O, tyk. Tu mamy windę. To się światełko zapala. A się zapala, to jest winda. Tik, jedzie winda. O. Bi. Basen. O, taki jestem ładny chłopak. I sobie jadę na basen. Tu mam basenik. Dzisiaj chyba jest ciepła woda. Ciepła. Tak to wygląda. Salam!